Ogromne wyróżnienie, no fantastyczne spełnienie marzenia, no Wojtek, złoto i srebro na Igrzyskach Olimpijskich, no to jest kozak, no co ja mogę powiedzieć, ja dopiero idę w tym kierunku, ale myślę, że nie poddam się i już się nie mogę doczekać Paryża tak naprawdę i tam będę walczył o to, aby, aby bronić ten, ten tytuł, co prawda na krótszym dystansie, bo trzydzieści pięć kilometrów. Wspaniała gala, bardzo wszystkim gratuluję. Pożegnaliśmy dzisiaj również wspaniałych sportowców. No będzie mi brakowało ich, bo, bo wiele razem przeżyliśmy i, i życzę im z tego miejsca wszystkiego dobrego. Życzę wszystkim sportowcom wszystkiego dobrego i, i co mogę powiedzieć, no cieszcie, cieszcie się razem z nami, sportem. Nie musi to być lekkoatletyka, ale oczywiście jest najlepsza, żeby nie było. I, i co, kibicujcie, pamiętajcie, tutaj taki apel do kibiców. Są czasami w życiu każdego lepsze i gorsze chwile, tak samo u nas, ale bądźcie zawsze wytrwali, tak jak my, po to, aby zdobywać sukcesy, bo robimy to razem. Kiedyś niedawno powiedział mi jeden kolega, że prawdziwych przyjaciół poznaje się zarówno w biedzie, ale również w momencie, gdy odniesiesz sukces. I okazało się, że w momencie, gdy ja byłem na piedestale, jestem na piedestale, w tym momencie już niestety część osób troszeczkę inaczej mnie postrzega, niekoniecznie jako takiego kolegę, jakim byłem wcześniej. Przykro mi bardzo, ale to mówię o innych, a powinienem o sobie teraz powiedzieć. Mm, co się zmieniło u mnie? Wiesz co, no nie wiem, wydaje mi się, że nic, no. Jeżeli chodzi o mnie, to trzeba by zapytać kogoś innego. No ja cieszę się tym bardzo. Wspomniałeś o rzeczach, które mnie męczą, no. Wczoraj gala w Gdańsku A Z S-ów, dzisiaj w Warszawie. Spanie po cztery godziny na dobę, no nie sprzyja temu, żeby człowiek się jakoś specjalnie radował, tym bardziej, że jestem śpiochem i bardzo lubię spać. A poza tym y, oczywiście trzeba mówić o pozytywnych rzeczach. Ja spotkałem na swojej drodze wiele osób, których nie znałem, a które razem ze mną przeżywały ten sukces, cieszyły się razem ze mną. Bardzo im za to dziękuję, bo jednak wytrwać w chodzie, gdzie rozgrywa się to na prawie czterech godzinach, no w środku nocy znaleźć czas, no to jest coś genialnego, bardzo za to dziękuję. Bardzo, bardzo jest fajne to, że mogę cieszyć się i dawać innym radość, bo zawsze chciałem to robić, od kiedy pamiętam, od dzieciaka, nie tylko w sporcie, ale po prostu w życiu. I wiem, że kibice również dają mi energię, my się tym wymieniamy, no i tworzymy duet, który wygrał. Przyszły rok to rok pełen wydarzeń. Cieszę się, że w mojej konkurencji w chodzie sportowym, czyli Mistrzostwa Świata drużynowe, później indywidualne w Stanach i Mistrzostwa Europy w Monachium.
Co mogę powiedzieć? No, jeżeli media nie będą naciskały, to będzie w porządku, a jeżeli, jeżeli będą naciskały, to po prostu kończę karierę i, <laughs> i wracam do domu. Nie no, nie mogę się doczekać już tego. Już przyszły tydzień ruszam z powrotem z przygotowaniami. Bardzo mi tego brakuje, jestem tego głodny, już mój organizm u-, upomina się o to, aby, aby po prostu się ruszyć. Ruszam się troszeczkę w inny sposób, ponieważ podróżuję bardzo dużo, ale to nie jest to, co kocham. No ja muszę się zmęczyć, żeby poczuć ból, poczuć ból, ale również przyjemność tak naprawdę. To, że mogę wyjść, ym, w teren i tak naprawdę pobyć czasami sam, czasami ze znajomymi, porozmawiać sobie i to jest chyba to, za czym najbardziej tęsknię tak naprawdę. No i oczywiście pamiętajcie, szczęście lubi spokój. Ja również chciałbym tego szczęścia troszeczkę zakosztować i mam nadzieję, że w najbliższym czasie się to stanie.